W tym dzisiejszym dniu radości 100 lat pomyślności. Niech wam życie w szczęściu płynie, niech was radość nie ominie. Dziś chcę złożyć wam życzenia szczęścia, zdrowia, powodzenia. Niech wam słońce jasno świeci i w radości dzień przeleci. Niech odejdą smutki, troski, by nastąpił dzień radości. Te życzenia, choć z daleka, płyną niby wielka rzeka i choć skromnie ułożone, są dla was przeznaczone.
Udanej zabawy z okazji Dnia Dziecka.
W dniu tak pięknym i wspaniałym moc uśmiechu i radości, szczęścia, zdrowia, pomyślności.
Wszystkiego najlepszego, szczęścia i radości moc, ciepłego słoneczka na co dzień, kolorowych snów co noc. Zgiełk się podniósł w ten pierwszy dzień czerwca, że aż wszystkim dorosłym drgnęły serca.
Życzę Ci radości w dniu Twojego święta. Wiedz, że jest ktoś, kto o Tobie zawsze pamięta.
Wita Was słoneczny ranek. Tyle dzisiaj niespodzianek, tyle przygód czeka nas. 1 czerwca wstawać czas. Dzisiaj święto wszystkich dzieci, to szczególny dla nas dzień. Jasne złote słonko świeci, spoza chmur uśmiecha się.
Drogie dzieci, niech spełniają się Wasze marzenia, a radość i uśmiech towarzyszą Wam każdego dnia. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka.
Kochane dzieci, sytuacja związana z epidemią nie pozwala nam na osobiste przekazanie Wam życzeń z okazji Dnia Dziecka, ale dzięki internetowi możemy przesłać Wam najserdeczniejsze życzenia zdrowia i radości. Życzymy Wam wszystkiego, co najlepsze. Niech Wasi najbliżsi otaczają Was miłością i troską, a my z utęsknieniem czekamy na Wasz powrót do szkoły, abyśmy mogli wspólnie znów poznawać świat, cieszyć się z Wami Waszymi osiągnięciami i pomagać Wam rozwiązywać codzienne trudności. A tymczasem ściskamy Was mocno i przesyłamy gorące pozdrowienia.